Istnieje dziesięć dotyków, które sprawiają, że każda kobieta staje się całkowicie uzależniona od ciebie. Ale pierwszy jest tak potężny, że jeśli zrobisz go w odpowiedni sposób, będzie myśleć o tobie przez resztę dnia, nawet nie rozumiejąc dlaczego. Chcesz wiedzieć, który to. Więc uważaj. Dzisiaj opowiem ci sekrety, których psychologia nigdy ci nie ujawniła, dziesięciu dotyków, które sprawiają, że każda kobieta staje się obsesyjnie zainteresowana tobą. I spójrz, na końcu tego wideo dokładnie zrozumiesz, jak dotykać kobietę w odpowiedni sposób, ten dotyk, który sprawia, że czuje dreszcze tylko na samą myśl o tobie. Wiesz, co boli najbardziej? Widzieć faceta z potencjałem, który traci kobietę, bo nie rozumie jej sygnałów. Daje tysiąc okazji, dotyka, prowokuje, zbliża się, a on nawet tego nie zauważa. Albo gorzej, próbuje wymusić moment i odpycha ją. Większość mężczyzn nie wie, jak dotykać kobiety w sposób, który budzi jednocześnie pożądanie i komfort. Dlatego tylu pozostaje uwięzionych w tak zwanej przyjaźni. Ale spokojnie, bo dziś pokażę ci dokładnie, co zrobić, by zmienić sytuację. Lekki dotyk i bez zamiaru. Wiesz, ten szybki, prawie niewinny dotyk, kiedy ona ociera się o twój ramię, śmiejąc się z czegoś, co powiedziałeś. Ach, kochanie, to nigdy nie jest przypadek. To najbardziej dyskretny sposób, w jaki kobieta mówi testuję cię, chcę zobaczyć, jak reagujesz. Sekret tutaj to nie przestraszyć się i nie odpowiadać desperacko. Spójrz na nią z pewnym uśmiechem, jakbyś rozumiał grę. Ten lekki dotyk to początek intensywnego połączenia, a kiedy reagujesz spokojnie, z tym wiem, co się dzieje, staje się ciekawa, zaintrygowana i uzależniona. Dotyk, który uspokaja i prowokuje. To dotyk, który miesza spokój z napięciem, dlatego uzależnia każdą kobietę. Wiesz, kiedy rozmawiasz z nią i delikatnie kładziesz rękę na jej plecach, prowadząc ją podczas spaceru, albo lekko dotykasz jej ramienia podczas rozmowy. To, kochanie, rozpala coś w niej, nie wydając się wymuszonym. Jest naturalny, ochronny i jednocześnie wywołuje przyjemny dreszcz. Sekret tkwi w sposobie, w jaki to robisz, nie w samym dotyku. Musi być wystarczająco mocny, aby poczuła twoją obecność, ale wystarczająco lekki, by chciała więcej. Gdy mężczyzna to opanuje, nie musi nic mówić, jej ciało już wszystko rozumie. Dotyk mówiący bez słów to dotyk, który sprawia, że każda kobieta zatrzymuje się na chwilę i traci oddech. Wiesz, kiedy bierzesz kosmyk jej włosów, poprawiasz za uchem i zostawiasz tam swoją rękę na moment, delikatnie. Proste, ale potężne.
Taki dotyk pokazuje troskę, pewność siebie i cichą kontrolę, która działa na jej umysł. To tak, jakby twój gest mówił: wiem, co robię bez słów. A najlepsze, kiedy robisz to patrząc jej w oczy, czas wydaje się zatrzymać. Czuje przyspieszone bicie serca, ciało reaguje i zaczyna wyobrażać sobie, co jeszcze te ręce potrafią zrobić. Dotyk, który wzbudza pożądanie, to dotyk, którego żadna kobieta nie zapomina. Ten, który sprawia, że później śni o tobie na jawie. Wiesz, kiedy rozmawiacie, a ty delikatnie dotykasz tylnej części jej ramienia lub twoja ręka ociera się o biodro, gdy przechodzisz obok. Wydaje się niczym, ale to wszystko. Ten dotyk rozbudza coś w niej, wzbudza ciekawość, ciało reaguje szybciej niż umysł. Sekret polega na robieniu tego spokojnie, jakbyś nic nie chciał, a jednocześnie chciał wszystko. To ten dotyk, który mówi pożądam cię, ale z klasą. Czuje dreszcze, ciało pragnie więcej i zaczyna patrzeć na ciebie inaczej. Jak o mój Boże, co w nim jest. I wtedy, kochanie, staje się uzależniona, nie od ciebie, ale od tego, jak ją sprawiasz, że się czuje. Dotyk, który łączy bez słów, to dotyk, który łączy pożądanie z emocjami i, kochanie, kiedy trafisz w punkt, koniec. To moment, kiedy delikatnie trzymasz jej twarz, patrzysz w oczy i mówisz cicho, tak jakby chciała cię słyszeć tylko ona. Nie chodzi o siłę, lecz obecność. Kiedy dotykasz powoli, pewnie, pokazując, że naprawdę tam jesteś, czuje bezpieczeństwo, chemię i może się oddać. To dotyk, który przyspiesza serce i jednocześnie relaksuje ciało. A wiesz, co jest jeszcze szalone? Będzie o tym pamiętać przez dni, bo nie chodzi o sam dotyk. Chodzi o to, jak ją sprawiasz, że się czuje, pożądana, ale szanowana, prowokowana, ale bezpieczna. To czysta psychologia, kochanie, i dokładnie to uzależnia. Twarz z uśmieszkiem. Dotyk prowokujący. Tutaj bawisz się napięciem, kochanie. To subtelny dotyk, jak ocieranie się o jej ramię podczas zabawnej rozmowy lub spojrzenie przez ramię i szybki dotyk dłoni. Nic agresywnego, tylko dotyk, który sprawia, że jej ciało reaguje. Poczuje mieszankę ciekawości i pożądania i będzie myśleć o tobie cały dzień. To dotyk, który sprawia, że każda kobieta chce więcej, bo tworzysz elektryczną energię, której nie może wyłączyć. Dotyk pewności to coś innego. Chodzi o pokazanie, że masz kontrolę, ale bez arogancji. Trzymaj jej rękę pewnie, ramiona podczas rozmowy, patrz jej prosto w oczy. Ten dotyk przekazuje bezpieczeństwo, przywództwo i pożądanie jednocześnie. To taki gest, który sprawia, że czuje się bezpieczna, a jednocześnie podniecona, bo czuje, że wiesz, czego chcesz i że ona chce być tego częścią. Dotyk zaskoczenia. Tu wprowadzasz nieoczekiwane. Przytulenie od tyłu, ręka na ramieniu nagle, albo śmiech połączony z lekkim dotykiem ramienia. Ten dotyk przerywa rutynę i utrzymuje jej mózg w stanie czujności. A, kochanie, jej mózg uwielbia, kiedy mężczyzna jest nieprzewidywalny w seksowny sposób. Będzie kojarzyć cię z emocjami, ciepłem, zabawą i będzie chciała tego doświadczać stale. Dotyk intymny. Nadszedł czas, by podejść bliżej, ale nigdy nie naruszać granic. Wiesz, ten lekki dotyk na szyi, który sprawia, że skóra się jeży. Albo ręka zbliżająca się do twarzy, prawie jakbyś chciał poczuć jej obecność, ale subtelnie. I delikatne muśnięcie palcami talii, żeby zaznaczyć obecność bez ściskania lub naruszania jej przestrzeni. Tutaj, kochanie, nie dotykasz tylko ciała, tworzysz prawdziwą intymność. Pokazujesz, że chcesz prawdziwie połączyć się i jesteś uważny na każdy sygnał, każdy oddech, każdą reakcję. Ona czuje, że rozumiesz jej ciało, wiesz, kiedy się zbliżyć, a kiedy odsunąć, i to sprawia, że każda kobieta czuje się pożądana, wyjątkowa i jedyna w swoim rodzaju. Ten dotyk wykracza poza fizyczność, wywołuje emocje, zaufanie i ciekawość, sprawiając, że chce być przy tobie cały czas, próbując znów poczuć to uczucie, które tylko ty potrafisz wywołać. To prawie tak, jakbyś mówił bez słów. Widzę cię, rozumiem cię i chcę, żebyś czuła się niesamowicie przy mnie. Kropka. Ostatni dotyk nieodparty. A teraz, kochanie, osiągnęliśmy szczyt. Dotyk, który zamyka całą chemię między wami. To dotyk, który łączy pożądanie, prowokację i pewność siebie w sposób nieodparty. Może to być muśnięcie jej dłoni podczas uśmiechu, albo pewne, ale delikatne trzymanie jej ramienia podczas przybliżania ciała i intensywnego kontaktu wzrokowego. Albo lekko przyciągnąć ją bliżej, jakby to było naturalne, ale pokazując jasno, że panujesz nad sytuacją i dokładnie wiesz, jaki efekt wywołujesz. Ten ostatni dotyk to nie tylko fizyczność. Tworzy emocjonalne wspomnienie, które będzie pamiętać przez dni, tygodnie, może nawet miesiące. Poczuje, że jesteś intensywny, tajemniczy, pewny siebie i przede wszystkim, że jest z kimś, kto wie, jak wywołać każdą jej reakcję. Ten dotyk zamyka wszystko. Pożądanie, zaufanie, intymność i prowokację. I to właśnie sprawia, że każda kobieta staje się całkowicie uzależniona od ciebie, bo nie dotykasz tylko jej ciała, zostawiasz emocjonalny ślad, którego nie da się zapomnieć. Teraz oddychaj, kochanie, bo jeśli opanujesz te dziesięć dotyków, nie tylko zainteresujesz każdą kobietę, sprawisz, że odda ci się całym ciałem i duszą, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Sekret nie tkwi tylko w dotykach, lecz w energii, w tym, jak się poruszasz, w spojrzeniu, kontroli i pewności siebie.
I pamiętaj, nie chodzi o gonienie za nią, ale o inteligentną grę, urok i ten dotyk tajemnicy, który mają tylko pewni siebie mężczyźni. Każdy dotyk wykonany z intencją, każdy subtelny gest tworzy efekt, któremu żadna kobieta nie może się oprzeć. Więc powiedz mi w komentarzach, który z tych dotyków najbardziej chcesz wypróbować. A jeśli naprawdę chcesz opanować umysł i pożądanie kobiece, daj lajka, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, bo kolejne filmy pokażą ci triki, o których dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn nawet nie śni. Zostań ze mną, bo od teraz nie popełnisz już żadnego błędu z kobietą, która cię interesuje, i nauczysz się być po prostu nieodparty.